Wydział Geodezji, Kartografii i Katastru Starostwa Powiatowego został przeniesiony z ulicy Kresowej na ulicę Tanowską w Policach. Został ulokowany na pierwszym piętrze budynku w wyremontowanych pomieszczeniach po dawnej siedzibie sądu.
8 lat temu, kiedy wyprowadził się z tego budynku sąd, ten korytarz, czy to piętro było niezagospodarowane i wtedy, kiedy właśnie nastąpił pomysł przeniesienia do tego budynku w ramach naszego takiego projektu ogólnego centralizacji usług powiatowych w jednym miejscu, a więc ułatwienia przede wszystkim dla mieszkańców, no to prowadziliśmy dużym nakładem środków, bo ponad 1 000 000 złotych łącznie kosztowało to tylko jeśli chodzi o infrastrukturę, ale drugi ponad milion, 1 200 000 to również i serwerownia.
W budynku Starostwa Powiatowego w Policach przy ulicy Tanowskiej oprócz Wydziału Geodezji, Kartografii i Katastru mieści się tymczasowo również Wydział Gospodarki Nieruchomościami. Dzienny Dom Senior Plus w Policach został ponownie uruchomiony.
A cieszymy się bardzo, że ten ośrodek wsparcia mógł zostać uruchomiony decyzją wojewody. Od 17 lutego działa i ku naszemu zadowoleniu 24 z 29 obecnie zapisanych uczestników bierze udział aktywny w zajęciach.
Wszystkie zajęcia stacjonarne prowadzone są w reżimie sanitarnym. Odbywają się w mniejszych grupach w większej ilości pomieszczeń. Obowiązuje dystans, maseczki oraz środki dezynfekujące. Na bieżąco dbają o to opiekunowie, którzy zostali już zaszczepieni przeciwko COVID-19.
Zajęcia odbywają się tak jak w dobie pandemii, czyli z niektórych musieliśmy zrezygnować, takich jak kulinoterapia, która jest ulubionym zajęciem naszych uczestników. No ale są jeszcze takie czynności, które mogą wykonywać. Mogą wykonywać zajęcia manualne, ćwiczenia ogólnousprawniające, ćwiczenia pamięci i z tych form głównie teraz korzystamy.
To, co najistotniejsze, to fakt, że seniorzy mogą przebywać w swoim towarzystwie. W dobie pandemii możliwość spędzenia czasu często przez osoby samotne jest kluczowe. Dotychczas podopiecznym Dziennego Domu Senior Plus świadczona była pomoc polegająca m.in. na dostarczaniu zestawów ćwiczeniowych bezpośrednio do domu.
Opiekunki, terapeutki przygotowywały zestawy ćwiczeniowe rozpisane ze zdjęciami, takie woreczki tak zwane sportowe przygotowywałyśmy w środku z materiałem do ćwiczeń, z gumami. Przygotowywały ćwiczenia pamięci, które też drukowaliśmy i rozwoziliśmy po uczestnikach.
Dzienny Dom Senior Plus uruchomił również wędrującą książkę i wypożyczalnię filmów DVD dla swoich podopiecznych.
Minister Obrony Narodowej udzielił powiatowi polickiemu jako organowi prowadzącemu zezwolenia na prowadzenie oddziału przygotowania wojskowego w Liceum Ogólnokształcącym Szkole Mistrzostwa Sportowego z oddziałami dwujęzycznymi nr 1 w Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach. W związku z tym powiat policki otrzymał dotację celową w wysokości 68 784 zł.
Oddział Przygotowania Wojskowego mamy od 2020 roku. Od września dostaliśmy się do tego projektu. Jesteśmy obłożeni pewnymi narzuconymi z Ministerstwa Obrony Narodowej programami nauczania. Musimy się do tego dostosować, musimy tak przygotować młodzież, żeby w przyszłości, wybierając zawód żołnierza zawodowego w jednostkach wojskowych, był to już przygotowany materiał do pracy.
Z dotacji zostało zakupione specjalistyczne wyposażenie, w tym m.in. kamizelki taktyczne, gumowe atrapy karabinka z pasem nośnym, hełmy ochronne wojskowe lub repliki hełmów balistycznych, busole lub kompasy, okulary ochronne, repliki pistoletów ASG z magazynkami w systemie AK lub broń pneumatyczna z akcesoriami, repliki pistoletów ASG, kabury do repliki pistoletu ASG, maski ochronne do ASG lub broń pneumatyczną, maski przeciwgazowe, saperki z pokrowcem lub łopaty piechoty, plecaki medyczne z wyposażeniem do kwalifikowanej pierwszej pomocy, nosze medyczne, stezy taktyczne, radiotelefon PMR, przybory do walki wręcz, repliki granatu ręcznego, makieta broni, karabinka rozbieralnego w systemie AK, lornetki, latarki czołowe, noże typu wojskowego lub multitool. Zespół szkół jest jedną ze 130 szkół w Polsce, w której funkcjonować będzie taki oddział. Przypomnijmy, że od 2000 roku Zespół Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach na mocy porozumienia współpracuje z 12. Brygadą Zmechanizowaną w Szczecinie oraz Wojskową Komendą Uzupełnień w Szczecinie. Rząd Rzeczypospolitej Polskiej w znowelizowanej ustawie z dnia 2 marca 2020 roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19 uwzględnił problemy, z jakimi w dobie pandemii borykają się organizacje pozarządowe.
Ogłoszony już od ponad roku czasu stan epidemii jest sytuacją trudną dla funkcjonowania m.in. organizacji pozarządowych. Zarówno chodzi tu o stowarzyszenia, fundacje, jak i kluby sportowe.
Ustawodawca w poszczególnych nowelizacjach tzw. ustawy covidowej wprowadził pewne rozwiązania, które mają pomóc w bieżącej działalności w tym trudnym okresie.
Jedną z wprowadzonych zmian związanych z działalnością organizacji pozarządowych jest nowelizacja ustawy Prawo o stowarzyszeniach, która mówi o tym, że jeżeli kadencja władz stowarzyszenia, czyli zarządu lub komisji rewizyjnej, dobiega końca w okresie stanu epidemii, może ona być Przedłużona i dopiero po 6 tygodniach, jak gdyby po zakończeniu stanu epidemii, stowarzyszenie jest zobowiązane do przeprowadzenia nowych wyborów.
Oznacza to, że po okresie 6 tygodni od ogłoszenia zniesienia stanu epidemii w takim stowarzyszeniu muszą się odbyć wybory nowych władz.
Inną zmianą, też korzystną wydawałoby się dla działalności organizacji, jest możliwość przeprowadzania głosowań wykorzystaniem środków komunikacji elektronicznej.
Kolejną istotną zmianą jest możliwość przedłużenia okresu dokonywania odpisów 1% dla organizacji pozarządowych do dnia 1 czerwca. W przypadku składania korekt obowiązuje termin do 30 czerwca. 18 lutego bieżącego roku swoją działalność stacjonarną wznowił Powiatowy Klub Samopomocy prowadzony przez Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w Policach.
Obecnie mamy 9 uczestników, reszta nie wyraziła na razie zgody i jest na pracy zdalnej. No, na razie póki co nasi uczestnicy wymagają wsparcia psychologicznego jak najbardziej. Tak? Ta pandemia dała troszeczkę nam taki negatywny obraz.
Oprócz uczestniczenia w zajęciach pozytywnym aspektem wznowienia działalności stacjonarnej jest możliwość spotykania się uczestników twarzą w twarz.
Temat pracy zdalnej były ciągle takie, że tęsknimy, kiedy się możemy spotkać, kiedy będziemy razem, a już nigdy nas nie otworzą, a co to będzie? Także pytania różne zadawali. No, w tym momencie no, bardzo się cieszą.
Zajęcia odbywają się z zachowaniem reżimu sanitarnego.
Udział w zajęciach stacjonarnych wyraziło w tej chwili zgodę 9 osób, więc jest łatwiej zachować dystans. Natomiast pozostałe wszystkie elementy reżimu sanitarnego, czyli dystans, maseczki i dezynfekcja rąk są zachowane.
Do udziału w zajęciach Powiatowego Klubu Samopomocy może zgłosić się każdy, który czuje potrzebę skorzystania chociażby z pomocy psychologa. W dniach od 6 do 9 marca w hali Zespołu Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach odbył się turniej ćwierćfinałowy Mistrzostw Polski Juniorów w piłce siatkowej. Awans do półfinału wywalczyły zespoły Enea Energetyk Poznań oraz UMKS MOS Wola Warszawa. Gospodarze turnieju SMS Police zajęli czwarte miejsce, które niestety nie było premiowane awansem. Wśród nagrodzonych indywidualnie zawodników znalazł się Arkadiusz Mitas, atakujący polickiego zespołu.
W ćwierćfinale Mistrzostw Polski Juniorów, którego byliśmy organizatorem, nasi zawodnicy zajęli czwarte miejsce. Niestety nie udało im się awansować do półfinału Mistrzostw Polski Juniorów. Równolegle z polickim ćwierćfinałem nasze juniorki rywalizowały w tym samym etapie rozgrywek w Proszowicach koło Krakowa. Zawodniczki PSPS-u SMS Police zajęły pierwsze miejsce i z powodzeniem awansowały do kolejnego etapu rozgrywek, który odbędzie się w dniach 26-28 marca i będzie to półfinał Mistrzostw Polski.
Organizatorami turnieju ćwierćfinałowego Mistrzostw Polski Juniorów w piłce siatkowej obok SMS-u Police był Powiat Policki, Zespół Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach oraz Polski Związek Piłki Siatkowej.